Witajcie w kolejnym odcinku. Tutaj trochę nagromadziliśmy obornika, jak widzicie. Leży hałda na ten kawałek. No ale na razie nie rozwozimy, bo warunki są nieciekawe tutaj. Tu leży tyle. Jest jakieś 50 ton, 60 obornika. Trochę kurzaka, trochę bydlęcego. I tutaj jeszcze nazwalane. Trudne warunki, jak widać na polu. Jest bardzo mokro. Choć u nas woda nie stoi, ale ta ziemia normalnie jeździ jak na bagnie. Patrzcie, co tu robiło się. O. Tu wyrwy po pół metra w ziemię. O. Patrzcie. No i się ciągnęło ciągnikiem. Normalnie bagno. Tutaj trochę zwaliliśmy. Takie warunki, patrzcie. Chyba same doły. Mokro, mokro. O. Pół metra wyrwy takie. I tutaj no ciężko wjechać na ten kawałek. O. Woda niby nie wypływa, ale patrzcie. Jakie tu doły żeśmy nakopali. Ciągnik dał radę. O, patrzcie, co tu jest. Ciężkie warunki na tym kawałku. Zaraz przejdziemy dalej. Tam jest coraz gorzej, czym dalej. Tutaj niby tak wyżej jesteśmy. I tak jak widzicie, tutaj z niczym nie wjedziemy. Tam obornik leży. Tu jeszcze dowieziemy trochę, bo jeszcze trochę mamy. Jeden kurnik jeszcze został do przywiezienia obornika.
Zobaczmy, u sąsiada woda stoi, a u nas wody nie ma, tylko że jest mokro, bardzo mokro. Patrzcie, co tu porobione na polu. Ponad pół metra miejscami dziury. No jakie błoto. Tutaj nam przyczepa utonęła na ramię, ale żeśmy jakoś ją wyrwali. To już normalnie osiami rozgartało się ziemię. Tak tu miękko, patrzcie, po kolana. Doły. O. Takie warunki. Może to przeschnie. Pogodę niby nadają, ale zobaczymy, jak to będzie. No. Obornik bydlęczy. Dobra.
I kolejny dzień wożenia obornika. Tak to wygląda.